Dzień dobry. Trzeba wstać. Ósma rano. Mam nadzieję, że o dziewiątej uda nam się wyjechać na... Eee, no jeszcze, jeszcze mózg nie pracuje. Jak to się nazywa? Drunense Wandelen. Jest to charytatywna impreza e, trekkingowa? Powiedzmy, powiedzmy tak. Jest to e, charytatywna impreza trekkingowa. Cały dochód e, z biletów przeznaczony jest na walkę, walkę z rakiem piersi. Dobra, idę wlać w siebie kawę.
Dobra, wlewam siebie kolejną kawę. Mam nadzieję, że nie widzicie dobrze. No i przygotowuję sobie e, wodę e, do mojego e, do mojej torby biodrowej. Nie wiem czy... Czekajcie, kawę odłożę, żebyście mogli zobaczyć. Ale mam przeważnie, to już chyba drugi raz albo trzeci raz będę wędrował z torbą Evoca. O, film o tej torbie już jest na moim kanale. Ma takie super systemy, naprawdę to są profesjonalne rzeczy, profesjonalne rzeczy. No i o, nie, to tak musi być. Muszę to obrócić i tu wsadzić do kieszonki przeznaczonej do, no nie, no to jednak tak, do tego Evoca i pozapinać. E, film na temat tego i tej torby znajduje się na moim kanale, e, ponieważ e, dwa filmy, e, ponieważ teraz wrócę do tego, co chciałem powiedzieć. E, jeden film jest o tym, jak właśnie przygotowywałem się z tą torbą do e, tego, e, tej wycieczki hikingowej, trekkingowej. Hikingowej to jakbym miał się spinać. Trekkingowej. To opowiadałem o tym, jak sobie tu przenosimy z Asią razem, jak sobie radzimy z nawodnieniem. No, torba ma tutaj takie fajne kieszonki. Asia może sobie podejść i zabrać herbatę. Ja akurat mam teraz dwie herbaty dla niej.
E, no i ja mam swój wężyk e, z, z wodą. A czemu ten film e, wcześniej się znajdował? Pierwszy to właśnie było o tym, jak opisywałem tą torbę. Ona tu ma takie różne ciekawe kieszonki z narzędziami. Można tutaj sobie posegregować, znaczy z narzędziami, e, kieszonki, w których można sobie posegregować narzędzia lub batony. E, torba jest przeznaczona właśnie do, właściwie chyba jest przeznaczona dla e, turystyki e, M T B. E, ale ja ją stosuję do spacerów. E, a drugi film, ale chaos. A w drugim filmie opowiadałem o tym, czy mogą y, nosić tą torbę grubasy. Ostatnimi czasy e, przybrało mi trochę tu z przodu, z tyłu i, i problem jest z, z zapięciem tej torby, ponieważ e, torba jest tylko tak, e, powiedzmy, jak ktoś ma e, obwód w pasie około dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, to jeszcze da się ją zapiąć, jeżeli jest powyżej, no to już są problemy. Dobra, ja już mam, e, powiedzmy torbę spakowaną. Jeszcze muszę się zapytać e, Asi, czy chce jakiegoś batonika, że jakby jej cukier spadł. I e, ja dopijam oczywiście drugą kawę i zbieramy się na, e, do wyjazdu. E, do, na sam e, do startu mamy osiem kilometrów, także musimy tam przejechać rowerkami i wtedy e, wybierzemy dwie trasy po osiem kilometrów chyba. Jeszcze z tego e, to z Asią do końca nie ustaliliśmy, ale za, zawsze wybieramy dwie trasy po osiem kilometrów, więc e, zabieram się do roboty. Mam nadzieję, że uda mi się wyjecha-, uda nam się wyjechać około godziny dziesiątej, na razie dziewiąta, więc e, mamy jeszcze chwilę czasu do tego, co sobie wy-, co sobie wyplanowałem albo zaplanowałem. Dobra, piję kawę. Oprócz takiego sprzętu, e, którego mo-, mogę opowiedzieć, e, nawodniającego, no to użyję, dzisiaj będę wędrował sobie w takim obuwiu. To jest jakiś but z, z Decathlonu, bodajże Quechua to jest jakaś, nie wiem, bo wyrwałem, wyrwałem już, e, <laughs> tą, e, rozmiarówkę z tego względu, że Trochę mnie e, tutaj uwierała w, w górną podstawę stopy, więc po prostu już jej nie mam. E, bardzo lubię te buty, to są moje już drugie. Pierwsze zachodziłem, to się zapiętka wytarła i teraz mam e, nówkę. Nówkę. Byłem kilka razy, mam nadzieję, że zdążyłem je rozchodzić na tyle, że dzisiaj nie będę cierpiał. A muszą ze mną przejść szesnaście kilometrów. E, to nie jest dużo, po płaskim, raczej po ścieżkach, które są bardzo mocno wydeptane, więc nie będzie to żadnych e, e, problemów, jak jeżeli chodzi o, e, mm, jak to powiedzieć, o stopień trudności tej e, wycieczki.
A od słońca
Słońca będzie mnie e, chronił kapelusz dżunglowy Armii Holenderskiej. Ostatnio sobie coś takiego nabyłem. Trochę dziwny tutaj z takim drutem, ale bardzo fajne, lekka e, konstrukcja. Materiał jest prawie no tyci tyci, także i ta naokoło wentylacja, więc chyba będzie to lepsze rozwiązanie od, od czapki. Więc dzisiaj kapelusz. Koszulki startowe jeszcze nie, nie mam, bo właśnie się prasuje. Słuchajcie, tak wyglądają nasze koszulki startowe.
chyba się wyprasuje.
Za chwilę pokażę. Z napisem, z napisem tego wydarzenia. Więc o, dołożę do tego kapelusz i tak będę sobie wędrował po Loonse Drunense Duinen, czyli po wydmach. O, ten pasek schowam. O, tak dokładnie. Tak będę sobie chodził po wydmach na e, tej imprezie e, trekkingowej. Wszystko już widzieliście. Teraz trzeba zabrać rowery i jedziemy.
Dobra, rowery.
O, rowery już gotowe. My również. I ruszamy. Ruszamy na trekking. Słuchajcie, my już na miejscu. Teraz idziemy pokazać bilety. Zobaczyć, ile już jest rowerów. Musieliśmy trochę poczekać. Zajęło nam to dziesięć minut prawie, zanim zaparkowaliśmy nasze rowery. No bo tu już jest troszkę ludzi. E, no i e, powiem teraz tak. E, idziemy się chować tam. Muszę pokazać bilety i, i wybierać trasę.
Jak co roku wybraliśmy dwie trasy. Asia ma opis, studiuje go i wybieramy pierwszą z, rund, z rundek. Każda rundka ma osiem kilometrów i po każdej takiej rundce wracamy z powrotem na start. Można uzupełnić wodę, trochę odpocząć i zacząć kolejną rundkę. Teraz idziemy do jakiegoś gospodarstwa, bo dzisiejsza trasa, znaczy dzisiejsza, ta trasa e, nazywa się Buderaj, tak? Buderaj, czy Boerderij Road, Road, czyli to by było, e, jakby to przetłumaczyć, Asiu? Jak byś to przetłumaczył?
Trasa, nie wiem, rolnicza?
No, czyli po takich gospodarstwach sobie chodzimy. I tu mamy, już mam, tu mamy krowy. Czyli idziemy prawdopodobnie oglądać krówki. No i mamy las. No. Jesteśmy w parku Drunense Duinen. Duinen. Dokładnie trzeba było powiedzieć, bo mówimy tutaj o zbiorze wydm. Czyli tutaj, żeby nie błyskać, że pięknie mówię po holendersku, to trzeba zastosować liczbę mnogą. Tibi! Nawet pasuje. Zakamufluję się w tym kapeluszu i w tej różowej koszulce.
Żebyśmy mieli inaczej.
A oni już wracają. O, ja też, ja też, ja też. Ja też idę, ja też idę.
Cześć.
A tam buntownik z wyboru. Ja będę żarł. Ja będę żarł, nigdzie nie idę. I kończymy. Asia już kończy. A ja zaczynam nową trasę. Jak wrażenia?
Nogi mnie boleli.
A ja idę dalej. A tu mamy taką ścieżkę dydaktyczną z y, fajnymi sentencjami, żeby się panie nie poddawały, kiedy przyjdzie ta, przyjdą te złe chwile. Wszystko przygotowane przez zespół onkologiczny.
A tu można taką własną szarfę zostawić. Mamy kartkę i można coś specjalnego napisać i dowiesić. Niestety finiszuję sam, bo Asia czeka, czeka na mnie.
A to już niedaleko tutaj.
A to jest mój finisz drugiej rundy. Słuchajcie, no ja już kończę naszą wycieczkę. E, wycieczkę. Nasz spacer, nasz trekking e, charytatywny. E, przeszedłem dwie trasy po osiem kilometrów. Asię zostawiłem po pierwszej. E, no niestety dzisiaj bardzo duszno. E, chociaż jak zobaczcie, no no nie ma jakiegoś słońca, ale duchota jest taka, duchota jest niemiłosierna, więc e, Asia sobie odpuściła e, drugą rundkę, a może i dobrze. A ja tą drugą rundkę tak przeleciałem w takim, e, w takim, w takim zdrowym tempie. Dziewczyny mi na drodze, na trasie mi dopingowały, że tak zapierdzielam. No ale ja mówiłem, że to pani na mnie czeka, czyli trzeba iść, nie? No to dawałem, dawałem czadu i, i e, skróciłem trasę. E, różnica między dwoma trasami była prawie osiemnaście minut, także e, jeżeli was to interesuje, to za chwilę tu się pojawiają czasy pierwszej i drugiej tra- trasy i odległości. Dobra, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie. Hejka!